Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z książką Nie wierz we wszystko, co myślisz. To książka, która koncentruje się na temacie wewnętrznego spokoju i uwolnienia się od ograniczających nas przekonań. Autor pokazuje, że wiele naszych myśli to tylko iluzje, które nie muszą definiować naszej rzeczywistości. Główne przesłanie książki to zachęta do życia tu i teraz, uwolnienia się od lęków i przyjęcia bardziej intuicyjnego podejścia do życia. Książka jest napisana w przystępny sposób, bez nadmiernie skomplikowanej terminologii, co czyni ją łatwą w odbiorze. Jeśli interesujesz się tematyką samorozwoju, duchowością i pracą z umysłem, może to być wartościowa lektura dla Ciebie. Więcej informacji o książce spójrz opis, dajcie znać, czy ją czytaliście, czy planujecie i życzę miłego dnia. Pa!